Nie wiem, który to jest, czy to jest Balbina, czy to jest Ptyś. Jedna jest ciemniejsza, drugie jaśniejsze. Jak nie ma jednego obok drugiego, to mi trudno powiedzieć, który jest który. No już jedzenie tam dałem. Nie, już się najadły. O. No i teraz dał się wziąć na ręce i nie chce odejść. Cały czas go głaszczę, giziam. I on szczęśliwy jest. O. A tu Lolek przyszedł. Lolek! Gdzie ty byłeś? Czaruś już jest w pokoju. Ajajajajajaj. Ajajajajaj. Ała, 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 ała. A ty, mały miglancu.
Nie ma mleka.
Mleka nie ma?
Nie ma. A wczoraj dałem swoim 5 kilo cebuli
O, to ładnie.
i kij winogron.
No to się najadły, nie?
<laughs> No. Liska nie ma,
No nie ma, czekam.
by się bawił z małymi.
<laughs> No.
<laughs> Jak to wujek z lasu. Wujek z lasu Lolek przyjechał, tak? <laughs> No. O nim też nie zapominam. Mu dałem wczoraj 3 płaty mięsa.
<laughs> Lolek, uważaj. <laughs> Lolek, uważaj, bo cię zaatakuje. No. <laughs> Jeden u góry, drugi na dole. O, a to kto to idzie? Kto to idzie? Mamuśka? Kiciulka? No. Atakuj, kiciulka. Lolka. <laughs> Ojej. Lolek się boi. No, poleciał. Poleciał. A ja jedzenie wyłożyłem tutaj. Jaki tu jeszcze kotek jest? Jest mamuśka i chyba Bartek. Albo Gacuś. A maluch jeszcze jeden śpi. Zaraz zobaczymy, gdzie on śpi. Tam chyba śpi.
Nie widać. Tu nie widać. Nie, nie ma tutaj. Kiciulek, gdzie jesteś? Kicia, kicia. Nie ma. No nie wiem, gdzie jest. Gdzie on śpi? Gdzieś indziej śpi. Albo śpi się tam, w tych krzaczkach, albo śpi tutaj, w krzaczku. Nie widać. Kici, kici. Nie widać. To śpi tutaj. Gdzieś. A. Jest. Jest. To chyba ptyś jest. On jest taki jaśniejszy. Lolek chodzi. Mamuśka Nina. Lolek, co ty ganiasz? Bambusie. Bambusia, kiciusia. Chodź. A ten tutaj gdzieś śpi.
Kicia, jesteś tu? Kiciulek? Nie, ciebie nie wołam. Wiem, że ty jesteś. Nie ma. <laughs> Które się tam ganiają? Koty. Co? No, gdzie jest siostra? Szukaj siostry. Co? Szukaj siostry. No nie wiem, gdzie jest. Śpi gdzieś mocno snem. Lolek! Aż to, kurna, gania. Lolek, kogo ty ganiasz? Co? Kogo ganiasz? Co? Kto ci przeszkadza? Lolek. Ach ty, łobuziaku. Chce się bawić w ganianego. Mamuśka. Kicia. Szramek. Kiciulek.
I tu kto? I bambusia tu. Chyba. Tak, bambusia. Co bambusia? No, kto cię gania? Lolek cię gania? A to łobuz. No. No dobra. Będziemy kończyć ten filmik, żeby nie był przydługawy, bo jak będzie za długi, to będzie za nudny. No. To cóż, kociarze całego świata, łączcie się. Pomagajcie, wspomagajcie, pamiętajcie, dbajcie, kochajcie i tak dalej, i tym podobne. Tak nam dopomóż Bóg. Amen.